Mam pytanie do wszystkich autostopowiczów. Czy jechaliście kiedyś policyjną ciężarówką?
I ogólnie jeszcze kupiliśmy sobie takie coś.
Whisky sobie wczoraj kupiliśmy. I wiecie co, jak to otworzyliśmy?
A dzisiaj na śniadaniu pani mówi, że trzeba dopłacić jeszcze tu. Kłócić się z nią, ale ja zapłaciłem i tak dalej. A ona mówi, nie no. Rozrośnięte fajnie.
Tak, fajnie rozrośnięte drzewo. I tym drzewem witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku z Timoru Wschodniego. W poprzednim odcinku byliśmy na Jaco, wyspie Jaco, bezludnej wyspie na Timorze Wschodnim. Kto nie widział, zapraszam do nadrobienia poprzedniego odcinka. A tymczasem my idziemy, butujemy w sumie 8 km do najbliższej miejscowości. Tarde. Uważaj. Takie po drodze pułapki są. I powiem wam, że przeszliśmy dopiero 2 km. Jest dosyć ciężko, cały czas idziemy pod górkę.
Ale zostało nam tylko 6, co nie może nie radować.
No, a potem już nic nie jedzie.
Niestety żadnych samochodów.
Nie ma żadnej komunikacji miejskiej, tu nic takiego nie funkcjonuje. Z Tutuali do miasta najbliższego jeździ coś rano, raz dziennie. Więc dzisiaj już odpada, żebyśmy się zabrali. Ale jak dojdziemy do tej Tutuali, to już tylko po płaskim 40 kilometrów <laughs> do miasta. I z tego miasta będzie już autobus do Dili. Także zapraszam was na kolejny odcinek. Kurczę, to jest chyba najbardziej strome podejście na tym odcinku.
Akurat jedzie chyba auto. Tak brzmi bynajmniej.
Brzmi jak auto. Auto czy motor? Motor. Motor, kurczę. Bo tam jest auto rządowe, słuchajcie, flagi jakieś na dole wywieszali. Ale coś im się nie chce wracać. Nie, auto. Nie, motor. Ach, gówniany pierdzik. No trudno. No i mamy za sobą połowę drogi, słuchajcie, połowę drogi do Tutuala z Walu Beach. Mamy nadzieję, o ile może coś do Los Palos będzie jechało, nas zabierze. Chociaż do Mehary się dostać, bo z Mehary wiem, że na pewno jutro Kolektivo będzie jechało. Ale i tak chyba wstaniemy bardzo wcześnie. No, jeżeli będziemy musieli się rozbić w Meharze. Nie ma tu żadnych, tak naprawdę jest w Tutuala jeden hotel.
I oni sobie liczą bardzo dużo pieniędzy za jedną noc, dlatego że nie mają konkurencji. Więc coś czuję, że jeżeli nie dojedziemy do Los Palos, to czeka nas dzisiaj noc pod namiotem. Bo po prostu tu przez najbliższe 40 kilometrów nie ma nic. A według znaków w tamtą stronę do kamienia dziedzictwa 1,5 kilometra przez dżunglę, podziękujemy.
No.
To są jadowite pająki, skorpiony i węże.
No, całkiem nieźle.
A przed nami kolejny element nowej turystycznej infrastruktury. Niestety nie ma jeszcze turystów, ale infrastruktura już stoi. Słuchajcie, a to jest tradycyjny dom, to jest chyba zrobione jako pomnik, żeby pokazać tradycyjny dom ludzi Timoru Wschodniego. I zauważyłam, że przynajmniej jeden w każdej wiosce stoi.
I co jest też bardzo ciekawe, że na wejściach do kościołów też takie wejście jakby jest zrobione.
Taki.
Krzyże, nie wiem, chyba też był krzyż, ale wejście konkretnie w taki sposób zrobione, czyli elementy kultury lokalnej też na kościołach są.
Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Tutaj jest jakiś dom. O, kogut nawet zapiął. A ja już widzę w ogóle tą wioskę Tutuala. Teraz my idziemy na dół i potem znowu do góry. Nie wiem, ile nam zostały. Z 3 kilometry chyba do tej wioski. Tak obstawiam. I zobaczcie, co tutaj jest obok domu. Grób. Bardzo częsty widok tak naprawdę w Timorze Wschodnim. Chowają bliskich koło własnych domów. Pewnie ze względów praktycznych, żeby daleko nie łazić. Zawsze do babki mają tylko za płot. Tarde!
Hello.
<laughs> A tu kiosk był chyba.
Kiosk.
Sklepik mieli, ale chyba nie opłaca się trzymać. O, motor jedzie kolejny. <laughs>
Tak. Na samochody nam się nie szczęści dzisiaj.
Nie, nie chce nas nikt zabrać. Nikt nie jedzie, słuchajcie. 3 samochody pojechały na dół i na razie nikt nie wrócił.
Hej, muchami od ten.
Ale duża krowa. Jaka spokojna, co? Tamte też spokojne. Dobra, przed chwilą znowu przeszedł deszcz. Znowu zaczyna kropić. W ogóle mamy wyciągniętą to, bo i tak jest mokre. Bo w nocy padało i się nakrywamy tym obydwoje, słuchajcie. I idziemy tak, plecaki od razu zakryte.
Tak. Także polecamy mieć namiot ze sobą.
Tak, nie trzeba wyciągać tam.
Słuchajcie, jeżeli może ktoś wymyśli jakąś kurtkę, namiot, która rozkłada się na namiot, to wymyślcie.
Tak.
Ja kupię.
Ja też bym kupiła namiotokurtkę.
<laughs>
Cyk, o. Cyk. Słuchajcie, jesteśmy zawinięci obydwoje, bo ten deszcz przechodzi i pada i znika, pada i znika i nie ma co tych kurtek wyciągać.
Tak. <laughs>
Patrzcie to, jak zaczęło lać. Wieje. Kurde, co tu się dzieje? <laughs> Ja nie mogę, no normalnie wichura. Mam pytanie do wszystkich autostopowiczów. Czy jechaliście kiedyś policyjną ciężarówką, samochodem na pace? Bo my tak. Patrzcie, koguty normalnie mają. Do Mechary lecimy z nimi. <laughs> No.
Nagraj, bo zaraz będzie dosyć mocno.
No patrzcie w ogóle jaka droga tutaj. Najgorszy fragment, nie?
Patrz, trzymaj, trzymaj się, trzymaj się.
O kurde. Ja pierdzielę. Ale że siedzimy na pace pick-upu z policjantami. Ale oni nie wiedzieli w sumie, czy nas zabrać, czy nie. Nie wiedzieli, co mają zrobić. Ale potem stwierdzili, że dobra.
Tak, tak. No.
O, to jest pogrzeb, na którym jest nasza koleżanka. No dobra, i teraz słuchajcie, do Baucau koniec asfaltu.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale że policja nas wzięła, to jest hit po prostu, nie? Ja jeszcze nie jechałam z policjantami na stopa. Ale nie byli pewni, czy nas brać, zastanawiali się w sumie, ale powiedzieli, dobra, wsiadajcie. Oj.
Czy jak oceniasz tą podróż?
Od 1 do 10 tą drogę oceniam na 0, ale ogólnie jeżeli zapytacie się, jak najlepiej się dostać z Tutuala do Los Palos, to złapać się radiowóz policyjny i oni was zawiozą. Ach. Ale ogólnie jest średnio wygodnie. Ale bynajmniej, przynajmniej przestało padać i nie gra muzyka.
Ale muzyki. Tak.
Ta policjanci se okno otworzyli, fajurę jarają, tutaj kopcą, żeby kepem nas nie rzucili. Czujesz, jakby, wiesz, wstryknęli, nie? I na nas. <laughs> Że nie było też tak niebezpiecznie.
Tak, policjantów nie będę nagrywać. Ogólnie to wywalili nas tutaj przy wiosce jakieś. Dzisiaj przyjeżdża premier minister Timoru Wschodniego na Jaco.
Na Jago Island.
<laughs> Gdybyśmy wiedzieli, my by naprawdę zostali z premierem tam się kąpali, ale niestety nie wiedzieliśmy tego, więc premier dzisiaj jedzie.
O, teraz możecie zobaczyć z tyłu, że wychodzi ten.
O, thank you. I co ja powiem? Bardzo fajnie, że nas podwieźli. Zostało nam kawałek, trochę drogi jeszcze jest, ale dzisiaj pewnie do Los Palos dojedziemy, będziemy spać w normalnym łóżku.
O, to jest ten jadowity wąż.
No, nagraj go.
Zobaczcie. Ten wąż jest jadowity, zielony. Trzeba na niego uważać tutaj.
Taki malutki, kurczę.
No, nawet byś go nie zauważył w lesie, nie?
Ja myślałem, że on nie większy. No. Tak.
Więc trzeba uważać, no.
A w ogóle oni jeszcze powiedzieli z tyłu, możecie ich tam zobaczyć, że mamy podejść tam do wioski dalej, bo tam będą ich kumple jechać z tym ministrem z Los Palos i może oni nas zabiorą dalej, że jakby mówi, że jak coś, to mamy łapać, tak.
Tak, z Los Palos. Tak, tak. Oni premiera tutaj przywiozą. Może z premierem, kurde, jak premier, to może on nas niech zabiera z powrotem. Z premierem pojedziemy tam.
No, jasne. <laughs>
Ty, premier minister jedzie nie swoim służbowym autem, tylko policyjnym go dowożą.
No, ej, bo tam ogólnie są dwa ośrodki i wiecie co tam było?
Biedny kraj.
Zamknięty ten jeden, a może oni szykowali to na jego przyjazd, bo w ogóle my jak stamtąd wychodziliśmy, to zaczęli wszędzie flagi tam rozwieszać.
Ta, może na premierskim. No.
Jakieś takie się zastanawialiśmy, czy to jakiś pogrzeb, czy co oni tu, a to widzicie, minister Timoru sobie.
Ta. My go jeszcze zobaczymy, na pewno teraz będziemy iść tam.
Zaraz będziemy mijać pewnie samochód z premierem.
Tak. Ja jestem tutaj.
Przesuń, daj mi przejechać. Patrzcie, właśnie jedzie. A, on jedzie swoim samochodem, tylko ma obstawę, słuchaj.
Tak, tak, tak.
<laughs> Premier Timoru, zobaczcie, jedzie sobie samochodem na Jaco. O, to są nasze kumple już. O.
Machaj.
Siema. Siema, siema. A, widzicie? <laughs> Hit. <laughs> Kareta Estado.
Ty, normalnie choinkuję, tu premier jedzie aż ręku.
Jedzie następny. Czekaj, bo... <laughs> No. Hej, hej. Dzień dobry. <laughs> Wszystkim macham, słuchajcie. Siema, siema. I dwóch ostatnich. I wszyscy przejechali, słuchajcie. Wszystkim pomachałam. Premier też nam. Hello!
Spokój.
Hello! A jakby przedszkole się darło, co?
Hello. No.
Cicho, pies!
Ej, to sklep?
Tak, sklep, o! Dobra, słuchajcie, przesiadamy się w drugi.
Drugi policjant.
Okej. Jedziemy, chłopaki.
Zarąbiście. Na pewno.
Tam się nasi kumple pewnie im powiedzieli, żeby nas wzięli i lecimy do Los Palos.
O, widzicie? Policja normalnie nas podrzuciła. Pójdę im podziękować. O, thank you so much. <laughs> See you.
Thank you.
<laughs> No i idziemy jakąś kolację sobie owalić.
Poczekaj.
No i pojechała policja.
Dasz radę mi pomóc?
Aha. Dobra, słuchajcie, idziemy na kolację, bo w sumie od 11 nic nie jedliśmy. Ostatnio jedliśmy sardynki na Jaco. No, jak widzieliście, kumple nas podrzucili z Tutualu, a minęliśmy się z drugim kolegą, premierem tutaj Timoru Wschodniego.
Dobra.
No ale niestety drogi nie zawsze się potrafią skrzyżować.
No, niestety.
Ale jestem tak głodna, że o jest, no ale wiecie co, tak się zastanawialiśmy, kurczę, tę kamerę. Tak się zastanawialiśmy, czy jakbyśmy przyjechali tam dzisiaj, wtedy kiedy jest premier, to czy właśnie mielibyśmy szansę z nim pogadać, czy raczej właśnie zamknęli całą wyspę i nie mielibyśmy szansy po prostu tam popłynąć.
Czy nas by wpuścili? No.
Są dwie opcje.
Tak.
Jak obstawiacie?
No, piszcie w komentarzach, jestem ciekaw. Jesteśmy już w pokoju. Chciałem powiedzieć, że ceny na pokoju, na hotele i tak dalej w Timorze są nieadekwatne do jakości. Naprawdę. I ludzie tutaj są biedni, zarobki są od $200, oni zarabiają, więc no nie tak dużo. Cena pokoju wynosi $20, niezależnie czy jesteś turystą, czy jesteś miejscowym. Jechaliśmy wczoraj, czy przedwczoraj, nie wczoraj, to pani nam mówiła, że ona też nie rozumie, skąd oni biorą te ceny.
No to stopie. Wczoraj.
Ja myślę, że z tyłu, ale ogólnie jak nasz wygląda pokój? Ściany są z kartonu. Za ścianą nasze kumple, wszystko słychać. Klimy nie ma. Tutaj się suszy nasz namiot.
Łazienki też nie ma.
Łazienki nie ma.
80 zł za noc, słuchajcie.
Więc tak, takie ceny.
Nawet łóżka nie mamy.
Łóżka nawet nie mamy.
Mamy materac na podłodze.
Tak. Więc Timor ma trochę do nadrobienia. I ogólnie jeszcze kupiliśmy sobie takie coś.
Whisky sobie wczoraj kupiliśmy timorskie i słuchajcie, mieliśmy obawy, bo metan w Azji źle nam się kojarzy, bo zatruliśmy się metanolem w Tajlandii.
Nazywa się to Kuda Metan. Brzmi jak metanol. No.
I wiecie co, jak to otworzyliśmy? Nie no, jest whisky normalnie, Timor Leste 38%, wszystko legalnie.
No.
My to otwieramy, <laughs> wąchamy, to tak dziwnie pachnie. Posmakowaliśmy, to smakuje jak bimberek rozrobiony z jakimś Jim Beamem, po prostu taki posmak.
Tak. <laughs> Oni do bimbra dodali trochę Jim Beama, tam nie wiem, na 100 litrów, a 1 litr Jim Beama tam czy pół.
No.
I mają takie coś.
Ogólnie próbujemy to już wypić, to jest drugie podejście nasze, nawet połowy nie wypiliśmy, bo to po prostu, no, wzięliśmy sobie Coca-Colę i takiego mamy drinka bimbrowego, ale taki, jest gdzieś taki posmak ten whisky, ale taki naprawdę jakby wzięli na 10 litrów bimbru, litr Jim Beam <laughs> po prostu.
Tak. Nie, ja wątpię, że my to wypijemy, no. Tak. Posmak whisky jest, no. <laughs> No tak.
Ale normalnie, legalnie to sprzedają, słuchajcie, w sklepie, to ma plombę. W sensie nie ma akcyzy, bo tu chyba nie ma akcyzy na to, ale jest normalnie zaplombowane to, więc to nie jest tak, że ktoś to wstawił, nie?
Mhm. Też mi się wydaje, że nie ma. Mhm. Tak.
I to już w którymś sklepie widziałam, to jest oryginalny whisky z Timoru.
Mhm. Whisky z Timoru kosztuje za taką buteleczkę 3,5 dolara.
Właśnie, nie wiem, czego my się spodziewaliśmy po whisky za 11 zł, ale...
No. <laughs>
<laughs>
No.
No, były jeszcze wina wcześniej, widzieliśmy, ale cena była 16. 16 i to w ogóle było w butelce.
16 dolarów za litr, czy 1,5 litra, coś takiego.
Tak, i to było w butelkach po wodzie normalnie i tylko etykietkę mieli swoją naklejoną.
No, w takich powodzie, tak. Tak.
Chcieliśmy kupić na spróbowanie, ale teraz właśnie nie wiem, czy to było 1,6 dolara, czy 16 dolarów, bo 16 to jest bardzo dużo pieniędzy.
Mhm.
Stwierdziliśmy, nie, no aż tak nas nie gnie.
Tak, 16 dolarów za jakiś taki alkohol.
No ale jeżeli whisky 3,5 kosztuje, to nie wiem, jak znajdziemy, to kupimy i spróbujemy.
No to. Tak.
Jak nie, no to trudno. Bo to gdzieś bo w Baucau na jakimś bocznym sklepie my to wino znaleźliśmy w sklepie.
Tak, dokładnie.
Tak sobie oglądaliśmy, co oni tam mają, ale nie no, 16 <laughs> dolarów to nie.
<laughs> No, za dużo.
Za jakiś taki samogon w sumie, nie?
No, my się szykujemy do spania, teraz szybko prysznic i sen. I jutro widzimy się w drodze do Dili. Kolejny dzień, jesteśmy na śniadaniu u nas w hotelu. To jest tradycyjne timorskie śniadanie. Ogólnie to miała być kawa i taka bułeczka. Tutaj dodatkowo dają ryżyk. Taki jakiś, nie wiem, mokry ryż.
To taki klej.
Bułka jest trochę nawet ciepła, nie?
No, ciepłe. I to jest klej ryżowy.
Świeżutka. Kleik ryżowy. Jak ci smakuje?
Jak w szpitalu jedzenie.
<laughs> A bułka?
Jak bułka drożdżowa.
O, nieźle. No czyli wcinamy.
Patrzcie, nowe sandały Andrzeja. Za małe laczki.
Niestety.
Sandały pękły.
Nie przeżyli. Ja myślałem, że do końca podróży przeżyję. To zaklejone już, trochę zakleiłem, ale no niestety nie da rady. W takim chodzić.
No trudno, kupimy jakieś nowe.
Drugi też.
Ja mam dać jej klucz, czy zostawić w drzwiach? Zostawię w drzwiach. Słuchajcie, idziemy na autobus do Dili. Ale kojarzy z was ktoś Bentena? Patrzcie, jaki pan ma ręcznik. Ja miałam taki... Mój brat miał taki kocyk. Bentena.
Powiedz pani do widzenia.
Thank you, bye.
Ale wiecie co, ta pani chciała nas tu oszukać?
Klucz, keys here.
Pani nas chciała oszukać. Ja akurat poszłam do łazienki. Andrzej wam może zrelacjonować, co się stało.
No, sytuacja wygląda tak, że wczoraj zapłaciliśmy za nocleg i za obiad o kolację $30. Pani nie mogła nam najpierw powiedzieć, ile to kosztuje tam młodsza, ale potem się udało jakoś przez tłumacz wyznaczyć cenę, że to było $20 za pokój, no i $10 za nocleg. Więc zapłaciliśmy wczoraj. Bom dia. Zapłaciliśmy wczoraj i poszliśmy spać. A dzisiaj na śniadaniu pani przez pana, który gada po angielsku, bo ona nie bardzo, mówi, że trzeba dopłacić jeszcze tutaj, bo obiad kosztował tam $4 zamiast 3, plus tam piwo jeszcze dolicza mnie, ja coś tam, ja zaczynam kłócić się z nią, ale ja zapłaciłem i tak dalej, a ona mówi, nie no, $30 to było za pokój. Ja mówię, nie, <laughs> za pokój było 20 i za obiad 10, tak jak powinno być. Więc ona w końcu po jakiejś chwili odpuściła, ale bardzo brzydko, że chcą oszukać i to nie pierwszy raz i nie drugi raz, a nie cały czas. Starają się nas tutaj oszukać. Także bądźcie gotowi. A my idziemy na autobus, szukać autobus w tą stronę.
Tak wygląda Los Palos, między innymi. Tutaj akurat się chwilowo zakończyły domostwa, ale powiem wam, że Timor Wschodni nie wygląda jak Azja Południowo-Wschodnia. Oprócz tego, że są głośni, w niczym mi nie przypominają Azji Południowo-Wschodniej. No i w tym, że lubią ryż.
Tak, tak.
Takie dwie możemy cechy wspólne im nadać. Nawet ta przyroda jest taka inna, szczerze mówiąc. Jest więcej drzew, jest mniej tropikalnie.
Tam, nie tropikalna, nie?
Są palmy. Gdzieś tam bananowce też są, ale ich jest dużo mniej i jest dużo więcej drzew. Zobaczcie, Andrzej całą Azję się zastanawiał, dlaczego ludzie mają za małe laczki na nogach. Dlaczego? <laughs> Bo im się sandały rozwalają i akurat takie żona ma w domu
Po prostu. Nie wiem dlaczego. Tak. <laughs>
<laughs> i w takich wyłazi.
No.
No nic, kupimy mu jakieś sandałki na rynku za 20 zł.
Pewnie.
No i jesteśmy w autobusie do Dili. Mamy nawet monitor, słuchajcie, patrzcie, jaki telewizor.
No.
To jest jakiś lepszy autobus, ale odjeżdżamy dopiero za 1,5 godziny. Ostatni autobus chyba w ogóle, bo nic tu więcej nie ma. Wszystko już pojechało. Ale najważniejsze, że będziemy dzisiaj już w Dili.
W taki oto właśnie sposób można sobie skuter przewieźć z jednego końca wyspy na drugi. No, porządnie zabezpieczony. I jedzie do Dili. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Dili z powrotem, to jest nasz pokój na następne dwie noce. W ogóle jest nowy, klima nowa, więc sobie ją na pewno włączymy w nocy, bo tu w Dili jest trochę cieplej niż poza miastem.
I co? I w ogóle jutro będziemy cały dzień ogarniać sprawy. Musimy sobie ogarnąć transport do Timoru, musimy Andrzejowi kupić sandały, musimy sobie wynająć motor, bo słuchajcie, chcemy wejść na najwyższy szczyt Timoru Wschodniego i w ogóle całej wyspy Timor, ale to już będzie w następnym odcinku i więc tak, po prostu nie zapominajcie o subskrypcji, o lajku, o komentarzu i do zobaczenia w następnym odcinku.